Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z The Coffin of Andy and Leyley. Moi drodzy, w ostatnim odcinku zakończyliśmy sobie epizod trzeci cliffhangerem, zatem od teraz chciałbym na odcinkach sprawdzić inne zakończenia tego epizodu trzeciego. Myślę, że tak na odcinek jedno, dwa zakończenia uda nam się zrobić. Zatem my się pysie, lecimy, a ty nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny odcineczek The Coffin of Andy and Leyley, tego porąbanego rodzeństwa. Jeśli też chcieliście zobaczyć mysie pysie jakieś inne zakończenia, słyszałem, że niektóre są bardzo, bardzo chore, Em, więc lecimy, tylko że ja mam tutaj bardzo dużo save'ów e, i nie wiem, który wczytać w tym momencie. Natomiast pierwsze zakończenie, pierwsze co chcę sprawdzić, to, moi drodzy, moment, w którym idziemy do świata demonów. Czy to tutaj? Nie, to ewidentnie nie tutaj. Moment, w którym wchodzimy do świata demonów em, przez ten portal. Ja chyba sterowałem wtedy tylko Leyley. Nie, to było na pewno gdzieś później. To może być gdzieś tu? To na pewno nie. A może sterowałem Andym? Czy to było tutaj? Nie. To będzie trochę później, czyli tutaj. To było dokładnie tutaj. Koniec! Hurra! Władze przybyły na miejsce. A po prostu nas... Ej, rozstrzelali nas po prostu. A niech to. Widok istoty trochę ich wystraszył. Piu, piu, piu! Gravesowie poszli do piachu. Szczęśliwe zakończenie! Ma- mamy, widzowie, szczęśliwe zakończenie. Koniec. W końcu ci dobrzy wygrali, a sprawiedliwość zwyciężyła. Wasze paskudne, szalone życie dobiegło końca. Tak jak wasza matka miała nadzieję. A potem wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Koniec! Tak, tak, jak słodko. Teraz spróbujmy czegoś innego. Restart za trzy, dwa, jeden. A, i mogę z powrotem do świata demonów, ale nie, tam nie pójdziemy, przynajmniej nie teraz. Raz i porządnie powiedziała, zdecyduj się, jesteś tutaj, chciałem właśnie sobie wczytać. Jesteś. E, I pisaliście, też sprawdzałem sobie mniej więcej, jak dojść do niektórych zakończeń, że jedno z nich odpalamy poprzez wybór Andy. Więc wybierzmy Andy. To nie jest tego warte, to tylko imię. Dając jej to, co chce, przynajmniej będziesz mógł chwilę odsapnąć. No bo to jest moment, w którym jesteśmy w aucie, jest ten wybór, Andrew czy Andy. Um, poprawi się też jej nastrój i łatwiej będzie z nią żyło. Tymczasem uparte próby stawiania na swoim dają ci właściwie co? Ciągle milczenie, humorki, tysiące kolejnych kłótni, jej szacunek? Kogo to obchodzi? Po prostu bądź dla niej Andym. Tak będzie łatwiej. Lubisz, jak jest łatwo, co Andy? Ty bezpłciowa mała szmato. Na kim teraz siedzę, Andy?
Chyba dobrze wiesz. Zgadza się, to Andy. Jesteś moim Andym. Jesteś mój Andy. Powiedz to. Co takiego? Że jesteś mój. Zawsze miałeś bogate słownictwo, więc wiem, że umiesz błagać. Dasz sobie spokój? <laughs> Powiedz to. Ech, tak. Zrób to dobrze. Litości błagam, poddaję się. To ja, twój Andy, nakażę twoje skinienie u twoich stóp. Do ciebie należy moje życie, którego chciałbym, żebyś nie zmarnowała. Ha! A teraz prostszymi słowami. Okej. Bądź Andym. Będę czym tylko chcesz, wiesz to. <laughs> Tym razem bez wycofywania się. Bez wycofywania się. I mamy mon- moment, w którym pukają do nas ziomkowie. Siema mordeczki. To sobie już pozwolę pominąć i teraz będzie dużo klikania, dużo chodzenia. Teraz należy dojść, widzowie, do świata demonów, więc pycy, pycy, pycy. Bardzo miło was poznać, jestem Jacob, a to jest moja... Znajduję się teraz w tym miejscu, gdzie e, rozmawiamy z tymi obozowiczami. Ostatnio wybrałem przyjaciółka. Co się wydarzy, jeśli wybiorę tę opcję? Moja kuzynka Tania. Ha! Mówiłem ci, że się nie walili w aucie. Co proszę? <laughs> Przepraszam, moja żona ma brudne myśli. To, to nie tak. Po prostu mówiłam, że to nieuprzejme, żeby wam przerywać cokolwiek tam nie robiliście. Co, cóż, miło się rozmawia, ale czegoś zapomniałem. Zostań, Tania, zaraz wrócę. Jasna sprawa, Andy. No i tutaj dzieciak ukrył się w samochodzie. Mogę wziąć kamień, rozwalić kamieniem um, drzwi. Uderzasz kamieniem w okno. Mogę też, nie, nie, proszę odejdź, proszę. Ale mogę go również tutaj, widzowie, zostawić. W sumie tutaj wrócić do Ashley? Tak, wróćmy. Dziecko ucieka. Co robi Ashley? Przepraszam, Ashley. Co do ciężkiej kurwy to ma znaczyć? Co ona odwala? Ej, tego wcześniej nie widziałem. Ja pierdolę, on żyje, smażycie go żywcem! <laughs> Mówiłem ci, żebyś... Czemu? Po prostu czemu? Już ci mówiłam, zjadanie ich daje mi siłę. Ale ty nawet nie jesteś fanką symboliki. Nie rozumiem. Tu nie ma nic symbolicznego, mówię totalnie serio. Nieważne, policja już jedzie. Co? Zjebałem, musimy się zbierać już. Transakcja jest niekompletna, brakuje jednej duszy. Te sorki za to może następnym razem. I lecimy do portalu. Czy w po... Ej, to tak nie wyglądało, nie? <laughs> Haha, to było coś, no nie?
Tak nie wyglądało to przejście. Nie? Ogólnie to miejsce masz za dużo myśli, aby ubrać je w słowa. Ha, nie złość się. Spójrz, wszystko jest dobrze, nawet lepiej niż dobrze. Jesteśmy w królestwie demona, to jest cool. Chociaż chyba to jest kraina pomiędzy. Demon nawalił? Cóż, policja nigdy tu nie przejdzie, jesteśmy wolni od więzienia. Czemu to zrobiłaś? Zrobiłam co? Zjadłam tego gościa? Już ci powiedziałam. No przy wyborze Andrew to ona go nie jadła, nie? Potem jak wyraźnie cię prosiłem, żebyś tego nie robiła. Przestań dramatyzować, nic nam nie jest. A teraz znajdźmy tego demona. Okej, jak to się potoczy dalej? Idziesz? No idę, idę. To nie zadziała. Andy? To nigdy nie zadziała. Andy? Andrew? Hej, nic ci nie jest? Nie mogę tego robić. Nie mogę tego naprawić, Ashley. No weź, skąd ten nastrój? Jesteśmy bezpieczni, Andy. Nie mogę nas naprawić. Co, co to ma znaczyć? Wydaje mi się, że wiesz. Nie mówisz serio? Czemu teraz? Słuchaj, przepraszam za to ognisko, nie wiedziałem, że to będzie taki problem. Zajebie ją? No, to nawet nie była moja wina. I wracamy do początku. Ile razy odbyła się ta rozmowa? Gdybyś nie użył tego amuletu, użył mojego amuletu, to nie musielibyśmy go ładować. Czy to definicja szaleństwa? A wtedy nie próbowałabym zjeść tamtego gościa, to twoja wina. A teraz mam jakoś przeżyć w tym szalonym miejscu z nią? Czy ty mnie słuchasz? Odpowiedz mi. Jak? Nawet nie potrafi użyć mojego imienia. Andy? To nie my kontra świat, to ona kontra ja, podczas gdy świat się zamyka. Hej, powiedz coś, co jest? Cisza. Dobra, rozumiem. Całkiem sporo się wydarzyło w ostatnim czasie, co? Ciężko to ogarnąć, prawda? Oczywiście, że wariujesz. Ale nie martw się, Andy, wszystko się uło... Nie dotykaj mnie. Jakie oczy zrobiła? Nie chcesz być Andym. Prawdę mówiąc, robię wszystko, żeby tego uniknąć. Ale zostałeś i tak Andym. Dla niej. Wszystko, co robisz, robisz dla niej. Padasz na kolana przed nią, udając kogoś, kim nie jesteś. A ona odwdzięcza się, kopiąc cię w twarz za każdym razem, kiedy jest okazja. Hej, Ashley. Czemu uważasz, że to okej, żeby mnie krzywdzić?
E? Bo i tak zostanę z tobą? A może robisz to, żeby udowodnić sobie, że zostanę? Co cię napadło? To w porządku, żeby źle mnie traktować, to w porządku, żeby nie mieć do mnie szacunku, to w porządku, żeby przekroczyć każdą granicę, je, granicę, jaką postawię, prawda? Ja nie, nie wiem. Tak musi być, bo to ja jestem gotowy na kolejną rundę twoich odpałów. Robiliśmy to już tyle razy, czemu miałabyś zmienić się w tym momencie? Ciągle powtarzasz, kocham cię, kocham cię, ale ty mnie nawet kurwa nie widzisz. Hmm, wow. I to wszystko przez to, że próbowałem zjeść tamtego typa, co? Cisza. Cóż, cholera, przepraszam kurwa bardzo, że staram się o nas dbać. Zapomnij, to nie ma sensu. I tak nigdy do niej nie dotrzesz. Czy teraz możemy poszukać demona, czy co? Tak, chodźmy. Możemy robić co tylko zechcesz, Leyley. Okej. Co to jest? Nie masz pojęcia, o co tu chodzi. Słaby płomień. To też jest słaby płomień. A tu na górze? A tu na górze są nasiona. Okej. Tam na górze coś jest, ale nie mam jak tam dotrzeć. Więc na razie po prostu chodźmy tutaj. E, znam to miejsce, widziałem to miejsce w wizji. A czy to nie tutaj gonił ją Andy? Pamiętasz w tej, w której mnie goniłeś i zabiłeś? Nie będziesz próbował poderżnąć mi gardła tym razem, prawda, Andy? Czyżby? A może... Chcesz tego? E, nie, dzięki. Nie masz tego w sobie, by cokolwiek mi zrobić. I ma rację. Czy może jednak ją ukili? Ostatnim razem użyłam tego, żeby przejść dalej i powbijałam sobie drzazgi w ręce. Skoro nam się nie śpieszy, spróbujmy znaleźć jakieś inne przejście. No mam kwiatki w sumie. Tylko że to mnie ciekawi, jak tam się dostać. Tu jest ten symbol słońca. Ja bym chciał tam na drugą stronę, mysie pysie, ale nie widzę możliwości. No dobra, na razie, na razie to olejmy. E, kwiatki. Nie, nie, nie. Kwiatki powiedziałem. Picy, picy, picy. Dobra, i teraz sobie przyjdziemy w ten sposób. Cyk, cyk, cyk. Nie masz na czym... A, bo tutaj jeszcze są kwiatki, więc zbierzmy je sobie. Cyk. E, I tutaj kłody jeszcze nie wyschły. Pozwól, że to wezmę. Zdaj sobie sprawę, że nie potrzebuję broni, żeby cię zabić, prawda? To nie tak, będziemy potrzebować tego później, żeby ściąć takie małe drzewka. A nie mogę ich ściąć ja, ponieważ... Ponieważ chuj ci w dupę, może być, Andy? Ciekawe. Dobra. Zdobywasz drewno na op... O! O, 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 o! Drewno na opał. Czy to oznacza, że ten płomień może być teraz większy i tu też? Dobra. Cyk, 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 cyk. Okej. Zdobywasz kamień ze słońcem i tutaj spadnę.
A, mogłem też po prostu w ten sposób. Dobra, symbol na podłodze reaguje z kamieniem, a więc to tak działa. Lepiej zostawmy ten kamień tutaj, on chyba należy do tego miejsca. Skoro tak mówisz. Dobra, i możemy... To całkiem sporo, wątpię, że będziemy potrzebować więcej. A mogę wszystko napełnić? Zadowolony? Tak. Zdobywasz wiadro. A tu woda? Napełniasz wiadro wodą. I zróbmy cyk, cyk, cyk. A, bo dużo kwiatków mogę zrobić. Dobra, ja zbiorę wszystkie kwiatki możliwe, widzowie. Ja myślałem, że tu jakiś secret, a to najwidoczniej i tak, i tak tutaj musiałbym przyjść. Pewnie w jakimś dalszym miejscu. O, tutaj chociażby kwiatki są nam potrzebne. I możliwe, że gdzieś tutaj dalej. <laughs> Zostaw to mnie, już raz rozgryzłam właściwą ścieżkę. Pozwalasz Ashley prowadzić. A, czyli i tak nie potrzebowałem tej... Okej, taki przeskok, proszę bardzo. Za tymi drzwiami doszło do zabójstwa. Nic mi nie zrobisz, prawda? Dobrze wiesz, że nie. A może jednak? Ja zapiszę. Yy, pięćdziesiąty plik jest maksymalnym plikiem, o nie! Dobra, to na pięćdziesiątym też zapiszę znowu, okej. Niedobrze. O, jest demon, siema demonie, tu jesteś! Wydaje się, że przyszłość się zmieniła. O, więc też widziałeś tę wizję? Ale ta, mój głupiutki Andy wrócił do formy. Prawda, Andy? Ty głuptasie. Ona z pewnością cię testuje. Widzisz? On teraz zna swoje miejsce. Nie ufam mu. Oj, wyluzuj, on po prostu walnął foszka we śnie, to tyle. Lepiej zabierz nas do Królestwa Demonów, tak jak obiecałeś. Nasza umowa mówiła, że przyzwę do swojego królestwa ciebie, nie jego. Spoko, ale możemy go zabrać do domu? Nie ufam mu. Ta, rozumiem, ale nie za bardzo chcę iść bez niego. Mm, myślałem, że nie jest ważny. Cóż, źle myślałeś. Co powiesz na to? Znowu zawrzemy pakt, a wtedy on też będzie mógł przyjść. Może zróbmy tak, że jak zrobi coś głupiego, to będziesz mógł wziąć jego duszę. Ashley! No co? Spoko, będę cię wyprowadzać. <laughs> Haha. Mamy umowę. Hej, nie zgodziłem się na to. To nie chciało wcześniej mojej duszy. Co się zmieniło? Nieważne, umowa nie została zawarta z tobą. Super, teraz możesz pójść ze mną, ale bez zabijania mnie we śnie. Bo to byłoby głupie, prawda, demonie? No, to tak czy nie? Jak tam chcesz. Chodźmy już do Królestwa Demonów. Wejdźcie. To wchodzę. Okej, jesteśmy w tym świecie, co wcześniej. Smolista duszo, jest wiele spraw do przedyskutowania. Jasne, bierzmy się za to. My, nie on. Możesz zostać tutaj, bracie smolistej duszy. Mam zostać tu jak w budzie, czy co? Ale to wygląda serio zupełnie inaczej niż jak przy wyborze Andrew, nie? No co? No ja tu ustalam... Nie ja tu ustalam zasady, to jego dom. Jego?
Okej. Wcześniej powiedział, że ma odpocząć i my sobie chyba biegaliśmy po, po tym miejscu, nie? Jak dobrze pamiętam. Jakieś kartki. I wcześniej głównie chyba jako Leyley biegałem, już, już nie pamiętam. Czy mogę wziąć prysznic? Dlaczego do cholery jest tutaj wanna? Nic w tym miejscu nie ma sensu. Czy naprawdę musimy tutaj zostać? Czy ja mogę wyjść? Co prawda drzwi nie mają zamka, ale nie powinien się opuszczać pokoju. Wygląda na to, że istota naprawdę cię nie lubi. Ona przy poprzedniej grze, jak graliśmy z wyborem Andrew, chyba nie, nie była aż tak sceptycznie nastawiona. Hmm. Co jest, Andrew? Próbuję zasnąć i nie myśleć o troskach, ale nie jesteś w stanie. Więc zamiast tego godzinami patrzysz się w sufit. Co jest? A? To jest ten znak. Co jest, kurwa? Wróciłam! Hmm, jakimś cudem masz bardziej kwaśną minę niż zazwyczaj. Co jest? Cóż, przede wszystkim sprzedałaś mnie demonowi. Nie do końca. A jednak, spójrz na to. Ha, cóż, teraz wiem, że nie możesz uciec. Super! Nie, nie widać u niej nawet krzty żalu. No, daj spokój, czemu tak zamulasz? Wszystko ogarnęłam. Będziemy tu bezpieczni, nic nam tu nie grozi. Jestem zmęczony, Leyley. Co właściwie powiedział ci demon? Pokazał mi, jak od teraz będę zbierała duszę. W skrócie, będzie wysyłał mnie do świata ludzi, gdzie będę przywoływana i oferowała duszę. Będąc tam, mogę ogarniać, ogarnąć ludzkie rzeczy, takie jak jakieś jedzenie, mydło i inne. Po czym on przyzwie mnie z powrotem tutaj, z dala od wszystkich konsekwencji. Będziemy tak się przyzywać w jedną i w drugą i zdobędziemy tyle dusz, ile tylko chcemy. To brzmi za dobrze, żeby być prawdą, gdzie jest haczyk. Masz przeczucie, że coś jest nie tak, ale za nic nie jesteś w stanie powiedzieć co. Być może to nie jest już twój problem, teraz to ona rządzi. Cóż, to chyba dobrze? Nie brzmisz, jakbyś się cieszył. Potrzebuję odpoczynku, Leyley. Mm, jesteś w stanie mi to zapewnić? Coś mi mówi, że nie powinnam cię teraz zostawiać samego. Wszystko u mnie gra. Nieważne. Może nie będzie tak źle. Ona ma rację. Jesteśmy tutaj bezpieczni. Chyba. Czy to nie tego chciałem w głębi serca? Żeby była cała i zdrowa. Czy to tyle? Utknąłem tutaj do końca naszych dni? Ona zbiera duszę dla tego demonicznego czegoś, a ja co robię? Będę siedział i czekał, aż ona czegoś ode mnie zechce? Bez życia czy własnej woli. Po prostu Andy.
Trochę jak twój ojciec, ale on przynajmniej mógł poruchać za to, co robił. Ale to nieważne, liczy się szczęście Ashley, nawet za koszt twojego własnego. Zawsze tak było i będzie. Nie szkodzi, i tak nie zasługiwałeś na szczęście. Dalej w świecie demonów, już chyba tu zostaliśmy. <laughs> Jestem szczęśliwa. Dobrze to słyszeć. A co z tobą? Jesteś szczęśliwy? Lepiej, żebyś był, w sensie tak zostaliśmy tak na stałe, stałe. Oczywiście, że jestem. Nie wygląda, mysia pysia. <laughs> Świetnie, wszystko się ułożyło, tak jak mówiłam. Ty też, w końcu się ogarnąłeś. Jestem pewny, co masz na myśli? Jesteś znowu Andym. Przez jakiś czas mogłam na ciebie mówić Andy, ale tak naprawdę nie czułeś tego, a teraz w końcu oprzytomniałeś. Zawsze wierzyłam, że wróci. Kocham cię, Andy. Kocham cię, Leyley. <laughs> Wszystko jak należy. Smolista duszo, czas zebrać duszę. Znowu? Czy ty ostatnio nie zrobiłeś się bardziej chciwy? Ach, nieważne. Zobaczymy się później, Andy. On nie chodzi na te eskapady, tak? On po prostu siedzi. Koniec zabawy na dzisiaj. Wraca z tobą do pudła. I na boks. Leyley wygrała. Koniec! Stary, to naprawdę do bani, co? Absolutnie nic nie zostało rozwiązane. Założę się, że wolałbyś wyhodować kręgosłup moralny zamiast tego bagna. Chcesz spróbować? Nie jest okej wyjść, tak chciałbym spróbować. A, czyli wyjdź, to wróci nas do głównego menu, a tak chciałbym spróbować. Cóż za szczęście, okażę ci łaskę. Wrócimy teraz do tej okropnej decyzji, którą podjąłeś. I to była decyzja... Ta decyzja. Andrew. I tutaj już nie ma innej decyzji w tym momencie, jak wczytaliśmy. Może być tylko Andrew. Ale tutaj my się pysie zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. W kolejnym odcineczku kolejne zakończenie, jedno czy dwa, zobaczymy sobie, my się pysie. Tymczasem ja się z wami żegnam, rodzeństwo również się z wami żegna i widzimy się niebawem w kolejnych zakończeniach The Coffin of Andy and Leyley epizodu trzeciego. Trzymajcie się, pa pa!